Hej, dzisiaj pokażemy drugi odcinek show wielkanocnego. I to będzie trzeci, czyli jutro kuzynków, poniedziałek wielkanocny. <laughs> Znaczy lany poniedziałek. No dobra. To teraz pokażę, jak wyglądam na razie. Jak się ubrałam raczej. Dobra. No to ja wam za chwilkę pokażę, tylko muszę aparat przestawić. Jest trochę ciemno, ale nie martwcie się. No tak wyglądam. Sorry, bo się gapię teraz w aparat. Dobra. No to mam takie spodnie, ale one mi... Jedna nogawka strasznie się obciąga i no nie wygląda za ładnie, ale no mam bluzkę. Wygląda na czarną, ale one tak naprawdę jest takie białe tylko kropeczki. I ma kaptur taki fajny. Sorry, że nie założę, ale no niestety. No jeszcze mam okulary, wiadomo. I nowe kolczyki, bo przed świętami sobie zmieniłam. No żeby było trochę tak ładniej. No dobra. A teraz na stół. Na stół jest bardzo przystrojony. Jest w kolorach wiosny i no. Nie pytajcie się, dlaczego mam kolczyki. Chodzi mi o, pet, o pet shopa tego Shorthaira. No bo ja mu tak no, przybiłam te kolczyki. Przykleiłam, znaczy, bo tak ładnie wygląda. Taka słodka shorthair. No, każdy ma swoją galaretę, później będzie żurek. Mm, Boże, jakby ja bym chciała to zjeść, ale dopiero o ósmej zjemy. Trudno, a jest dopiero szósta, Boże. No dobra, mamy jajka, mamy tutaj różne potrawy, sól i pieprz, taką fajną, śmieszną, takie malutkie. Dobra, teraz mamy tu wędliny. Ta pieczeń u nas jest własnoręcznie robiona, bo to jest z jajkiem i to wystarczy jakieś mięso z jakiejś formy i tam jajko włożyć i zapiec, bo to jest bardzo łatwe. Tam możecie sobie znaleźć w gazetce Biedronki, takiej kulinarnej, bo to właśnie tam znaleźliśmy. No, mamy pisanki, każdy ma swoją pisankę i porozrzucone jest po stole. No. No, dobra, co to jest? Mam takie ładne, ozdobne serwetki z baziami, widzicie? Bardzo ładne. Tu, tu mam takie jajka zalane galaretą, szynką, piec, tymi brokułami i marchewką. Dobra. Teraz tu tak wygląda na stół. Tu mamy jajka faszerowane ze zuzkę z dwoma kurczaczkami. Tutaj królik, taki fajny, mięciutki. I tu taki kurczaczek. No, dobra. Tu, mam, tu mamy kwiaty, sorry, że się tak ściemniło. Dobra, teraz dekoracje. Później przejdziemy do L P S-a.
Mamy udekorowane, jak już mówiłam, pisankami. Mamy dwie świece. Dobra, teraz dekoracje pokojowe. Mam takiego króliczka. Yy, nie tylko pokojowe. Mamy takie coś, taki listeczek, nie wiem dlaczego on tu akurat jest. Nie wiem, może ktoś mi położył na szczęście. Sorry. Tu mam takie kurczaczki z kogutem, tu mam takie trzy kurczaczki. Kurczaczki tutaj na palmie. Ciągle kurczaki, wiem. Tu mam takie kwiatki i tam dalej też. Baranki. Mamy dwa. Znaczy trzy, bo jeszcze jeden jest w kuchni. Tu mamy dużo kwiatki yy, i drzewko wielkanocne. Ono jest zapalane jakby co, bo to jest takie fajne drzewko. No tu mamy takie, ten, to jest kuchnia gazowa, bo jeszcze taką mamy. Znaczy taka, no domowa. O kurde, sorry. Yy, no, teraz mamy tu takie kwiatki, motylki. Dobra, cały dom jest bardzo przystrojony. Bardzo. Idziemy na korytarz. Tutaj na schodach i wiszą takie ozdoby. Na schodach, ale jest ciemno, bo dopiero jest szósta rano. No. No i moi, moi rodzice są na rekolekcji. Znaczy... Mama. No dobra. Teraz idziemy po schodach. Yy, po schodach nic nie ma. Na schodach. Dobra, teraz pokażę nowego L P S, z którego jestem tak strasznie happy. Był w takiej torebce. Znaczy, to nie był jego oryginalny, tylko po prostu takiego znalazłam. To jest napisane Ocean... Ocean... No, coś tam ocean. Sorry, bo ja tak nie za bardzo umiem czytać po angielsku, tylko umiem pisać dobrze. Miał taką naklejkę z flamingiem. Miał taką kartę, takie coś od Blythe. Miał taki ten, ale to nie był to z Blythe. Tu miał takie kółko. To był, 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 był. Raczej była, była, była. Sorry. To była taka piękna, taka słodka. Taki wielorybek, znaczy ta dziewczyna, ona, nie? Taka wielorybka. <laughs> No dobra, sorry. Ale jest taka słodka, happy jest. Jestem tak strasznie happy. No i jaka ona piękna, taki to ma taki ładny kwiatek. Takie <laughs> gulki jakby. Jest taka happy, ja super. Niezła happy. Happy meal. Chwytaj radość. <laughs> Śmieszna jestem. <laughs> Dobra, spoko. To jest tak, tak fajnie wygląda z takim tym zielonym czymś, ale widzę to zielone coś. Kurde, no. Tak ładnie wygląda, jakby miała taką czapkę z tym kulkiem na głowie. Kotek też ładnie wygląda, ale no już nie tak ładnie jak ona.
Jest taka sweet liśna. Sweetaśna, no, a nie sweetiśna. No bo sweetiśna to inne słowo całkiem. No. Ma dziurkę, no i jest, właśnie mamą jest. Ta dziewczyna jest mamą. Tej rybci słodkiej i one są takie dwie happy. Może będę się bawiła, że ona chodzi do szkoły, ale raczej nie. Bo ona na taką starszą trochę. Yy, uf, dobra. Nudzę się, będę ten filmik długo kręciła, bo po prostu nie mam co robić, nic nie ma ciekawego w telewizji jak na Wielkanoc. Ale będzie Kevin o dwudziestej w T V cztery, więc polecam. Dobra, polecam Kevina, bo, bo lubię tę komedię. No i jestem taka happy z tego wszystkiego i nie mogę się bardziej hapować, bo jeszcze zjem kolację. No to cześć!